Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam serdecznie na briefingu prasowym zapowiadającym pięćdziesiątą pierwszą edycję Ogólnopolskich Spotkań Zamkowych Śpiewajmy Poezję, jednego z najważniejszych i najstarszych festiwali Śpiewajmy Poezję w Polsce. Bardzo się cieszymy z obecności wiceministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana Macieja Wróbla, i witamy serdecznie, panie ministrze.
Bardzo się cieszymy.
Witamy gospodarza, marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, pana Marcina Kuchcińskiego.
Dzień dobry, witam Państwa.
Również bardzo się cieszę.
Bardzo się cieszymy z obecności obu panów. Szanowni Państwo, tegoroczna edycja odbędzie się w kilku lokacjach, blisko zamku, ale także w symbolicznych przestrzeniach Olsztyna, zachowując jego poetycki, kameralny i refleksyjny charakter. W związku z nowymi przepisami przeciwpożarowymi i reorganizacją przestrzeni zamkowej, dziedziniec olsztyńskiego zamku nie będzie mógł już pełnić roli sceny koncertowej. Zostanie on przekształcony, jeśli mogę tak dyskretnie zdradzić, w przestrzeń parkową, ale niedostępną dla sprzętu technicznego i publiczności. Szanowni Państwo, obecność pana ministra i marsza- marszałka województwa nie jest tutaj przypadkowa, dlatego że nasza, nasz festiwal jest finansowany ze źródeł samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, a dofinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Cieszymy się bardzo z tego faktu i oczywiście dziękujemy. Muszę dodać, że pierwszy raz od dziesięciu lat mamy dofinansowanie z ministerstwa. To dla nas ogromne wyróżnienie i dowód na wspaniałą współpracę z ministerstwem. Chciałabym również poinformować, że objął honorowy patronat marszałek województwa warmińsko-mazurskiego pan Marcin Kuchciński, ale również Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Patronat objął również prezydent miasta Olsztyna. Poproszę teraz o zabranie głosu gospodarza, czyli marszałka województwa warmińsko-mazurskiego pana Marcina Kuchcińskiego.
Dziękuję, Pani Dyrektor. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To fakt, bardzo się cieszymy, że możemy spotkać, spotkać się tutaj po raz kolejny, żeby zapowiedzieć pięćdziesiątą pierwszą edycję. W tamtym roku mieliśmy wyjątkowo udany jubileusz, przygotowany w nowej formie, która z całą pewnością zdała egzamin, stąd również kontynuacja tego projektu, o którym mówiła pani dyrektor. Cieszę się, że mamy taką markę, mamy takie wydarzenie. Ona myślę, że nie jest znana, nie, nie jest, jest nie tylko znana w naszym regionie, w Olsztynie, ale już z całą pewnością można powiedzieć również w kraju. Wymieniając szereg artystów, którzy brali udział W tym festiwalu. Z całą pewnością również mogę podkreślić, że wielu z nich właśnie zaczynało, zaczynało swoją karierę na olsztyńskich spotkaniach zamkowych. Jest to dla nas kolejna wartość dodana. Cieszę się, że również to miejsce i to wydarzenie odbędzie się po raz kolejny w stolicy naszego regionu. To dobry czas, bo dzisiejsza, dzisiej, dzisiejsza sytuacja, to w jaki sposób jesteśmy, w jakiej gonitwie, jak, jak szybko żyjemy, myślę, że będzie festiwal poezji śpiewanej będzie doskonałym momentem do tego, żeby jednak popaść w odrobinę refleksji, odrobinkę się zatrzymać i, i kontemplować to, co usłyszymy. Gratuluję również i słowa uznania dla organizatorów. Cieszę się, że po raz kolejny festiwal, jestem przekonany, z sukcesem będzie miał miejsce w Olsztynie. Zawsze na samorząd województwa możecie liczyć. Bardzo się cieszę, że również w tym roku od dłuższego czasu możemy liczyć na ministerstwo i pana ministra. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo również. To co, poprosimy o kilka słów do odbiorców ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana Macieja Wróbla.
Szanowni Państwo, nie mogło być inaczej. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie mogło nie wspierać w tym roku olsztyńskich spotkań zamkowych Śpiewajmy Poezję, bo to takie wejście w drugie półwiecze z impetem i obiecuję, że to wsparcie będzie nadal, bo chcemy, aby moc słowa, moc muzyki wybrzmiewała ze stolicy Warmii i Mazur, bo przecież olsztyńskie spotkania zamkowe to jest soft power Olsztyna znane w całym kraju i musimy dbać o to, żeby ta siła stąd, z serca tego regionu wybrzmiewała jak najgłośniej. Ja się bardzo cieszę, że możemy być partnerem jako resort kultury tego wydarzenia i mam nadzieję, że na, na deskach sceny tegorocznego festiwalu zobaczymy znowu fantastycznych młodych artystów, bo przecież wielu z nich, którzy pojawiali się w przeszłości, to dzisiaj gwiazdy polskiej sceny muzycznej. To jest fantastyczna trampolina dla artystów. Wierzę, że także tegoroczna edycja będzie jedną z nich.
Dziękujemy bardzo. To są dobre prorocze słowa, więc to świetna promocja Olsztyna, nie tylko w zakresie kulturowym, ale też gospodarczym, bo musicie Państwo wiedzieć, że z nami współpracuje mnóstwo podmiotów gospodarczych właśnie w zakresie realizacji poezji śpiewanej. I teraz pozwolicie, że pokrótce odczytam szczegółowy program poezji. Otóż zaczynamy w czwartek, dwudziestego szóstego czerwca, koncertem Nieobecność poświęconym pamięci Ewy Demarczyk w reżyserii Bogusława Sobczuka. Tutaj lokacją Jest Filharmonia Warmińsko-Mazurska. Współpraca z Filharmonią układa nam się bardzo dobrze i to Państwo musicie wiedzieć, że Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie właśnie organizuje ten koncert na terenie Filharmonii. Ale to nie wszystko, bo tego dnia również wieczorem dla już innych odbiorców o godzinie dwudziestej trzydzieści w klubie Sowa koncert Tymon Tymański akustycznie. Tak zakończymy dzień pierwszy, czyli czwartek. Natomiast w tym czasie będzie również całe święto muzyki na Starówce Olsztyńskiej pod nazwą Fête de la Musique, więc wpisujemy się bardzo ładnie w działania miasta w tym zakresie. I ten patronat honorowy prezydenta miasta jest tutaj nie bez znaczenia. Proszę Państwa, mamy również warsztaty muzyczne poświęcone laureatom. Musicie wiedzieć, że takie warsztaty towarzyszą poezji śpiewanej od zawsze. Poświęcamy dwa dni na to, żeby muzycznie wesprzeć młodych kandydatów do, do naszego festiwalu. Piątek, dwudziestego siódmego czerwca, Amfiteatr Miejski i tam będzie konkurs uczestników roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Cała transmisja oczywiście Radio Olsztyn. Następnie Gwiazda Wieczoru Artur Andrus z zespołem. Towarzyszą aktorowi muzycy Stec, Borowiecki, Poprawski i Żejmo. I sobota, dzień główny, dwudziestego ósmego czerwca, oczywiście Amfiteatr Olsztyński. Tutaj chciałam podkreślić dobrą współpracę Miejskiego Ośrodka Kultury z C E I K-iem, bo to właśnie w tej lokacji będziemy Państwu pre- prezentować główny koncert. Zaczynamy mini koncertem laureata roku ubiegłego, czyli zespołem Przedwieczór, następnie koncert laureatów roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a gwiazdą wieczoru będzie pani Katarzyna Groniec z projektem Konstelacje. Artystce towarzyszyć będą muzycy Skrzypek, Skiedrzyński, Miguła i Buliński. Całość transmituje Radio Olsztyn. I niedziela, proszę Państwa, dwudziestego dziewiątego czerwca, Klub Sowa przy Zamku o godzinie dziewiętnastej, koncert poświęcony Agnieszce Osieckiej, najpiękniejsze utwory w wykonaniu Natalii Lubrano. Towarzyszyć będą również muzycy Rzesławski, Miśkiewicz. Proszę Państwa, dodam tylko, że do udziału w konkursie zgłosiło się sześćdziesięciu jeden wykonawców. To jest niebywałe w naszej edycji. Z całej Polski wykonawców, z czego dziesięciu to debiutanci.
Do finału zakwalifikowało się dwunastu uczestników i to oni zmierzą się sami ze sobą, z publicznością i z jury. Kierownictwo muzyczne przeglądu to Piotr Banaszek. Dodajmy, że to właśnie Piotr Banaszek będzie reżyserował warsztaty muzyczne. Jury, które będzie oceniało naszych uczestników, to Joanna Konrad, Basia Raduszkiewicz, Artur Andrus, Olaf Deriglasoff i Piotr Szauer. Dziękujemy bardzo wszystkim mediom i e, chciałabym powiedzieć, że patroni medialni to T V P trzy Olsztyn, T V P Info, Radio Olsztyn, Radio U W M F M, Olsztyn dwadzieścia cztery kropka com, Bogaty Region i Telewizja Olsztyn. Dziękuję Państwu bardzo za spotkanie, za poświęcony nam czas. Jeśli chcielibyście jakieś szczegóły, to jesteśmy otwarci do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo Panie Marszałku, dziękuję bardzo Panie Ministrze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dzięki. Dziękuję bardzo.